Teraz. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gabryś. Dzisiaj sobie zagramy w blockstarplanet razem z moją kuzynką. Przywitaj się.
Siemka.
No, ja nie wiem, co tu się dzieje. Vanessa już wie.
Tak. To jest nasz nowy dom, więc...
Nie mamy klucza, potrzebujemy czerwonego klucza.
O kurde.
Czerwony klucz potrzebujemy. Ej, patrz, mam trampolinę nawet.
No.
No.
Ja może być ten klucz, może w drzewie.
Czemu masz dom? Czemu znalazłeś dom ekipy?
Nie wiem.
Ej, a wiesz, że to jest dom trzeciego sezonu ekipy?
No.
Ej, ale oni mają ten. Trzeba znaleźć klucz.
No. Właśnie
Czerwony.
Ej, właśnie. Możecie wpadać też na mój kanał, bo mam i nazywa...
A jak ty nie masz nawet filmów?
I on się nazywa Pimpulinkowa, czy Pumpulinkowa i będzie zmienione na Vanessa wykrzyknik.
A.
Czyli Vanessa 1 2 3.
Czy ty masz jednak kanał, ale ty dalej przez mobizen, czy jak?
Przez inny.
A.
Na X Recorder.
Okej.
Ej, gdzie jest ten klucz?
Dobra. Nie wiem.
Chyba musimy znaleźć sobie inny dom, więc ja
Czekaj, to ja w tym czasie poszukam tego klucza.
Właśnie, będą mogli mnie zobaczyć. Przez kamerkę.
Co?
A właśnie, i właśnie też zapraszam na mojego TikToka, bo
A ty masz TikToka nawet?
no, mam.
A. To ja nawet, widzowie, nie wiedziałem, że ona ma TikToka.
Wiedzieli.
A ja nie wiedziałem na przykład.
Szuka.
Ej, to wpisz dom ekipa sezon pierwszy. Dobra?
No okej.
Dom ekipy sezon pierwszy.
No i wszędzie klucze trzeba znaleźć.
I gorzej jakby klucz był w środku, nie?
Etika X.
Szukam tego. Ale... No dobra, mam jakiś.
Dobra, dołączam. A to jest dom ekipy, tak?
Tak. Tak.
Ekipa. Ekipa? O, trzeci sezon, ekipa. Niebieski klucz i żółty klucz.
Może w altance będą jakby...
O, mam złoty klucz. Ej, chodź do mnie. Mam złoty klucz.
Gdzie?
Tutaj. Stań tu. Tu stań. Masz?
No.
No to możemy pierwsze drzwi otworzyć. Potrzebujemy jeszcze niebieskiego i fioletowego klucza. Niebieski i fioletowy klucz. Do szukania. Niebieski i żółty, nie żółty. Niebieski i fioletowy.
Ej, na drzewa też wskakuj, bo mogą być w drzewach.
No wiem. Właśnie na poprzedniej mapce szukałem w drzewie i nie było. Też nie ma. To ty szukaj drzewa, jak będę sprawdzać inne rejony. Dobra?
Rejony. <laughs>
No co?
No, rejony. Rejony to świat. Słuchaj, zimowy, nie wiem.
No dobra, inne zakamarki.
Okej, niech ci będzie.
Czemu w studni jest domino?
Ej, mam!
Jaki?
Mam niebieski.
Ej, a gdzie ty jesteś?
Chodź koło altanki.
No.
Chodź, jest altana i patrz. Wchodzisz i tu jest.
Co? Jakie ukryte? Niebieski klucz. Znalazłem niebieski klucz.
No.
Ale na drzewa nie da się wchodzić.
Teraz fioletowy.
Ale tam nic nie ma. Dobra, widzowie. No to szukamy.
Może będzie na tyłach gdzieś domu.
Dobra, to ja robię cięcie i jak znajdziemy, to nie, tu też nie ma. Dobra, to robimy cięcie.
Ej, a jak my będziemy cały odcinek szukać jedynego fioletowego klucza?
To nie robimy cięcia. Jednak.
Możesz zrobić od nowa?
Czemu od nowa?
Wyjdziemy z tego czasu, bo fioletowego nie ma.
To no to poczekajmy. Aha, wiem co twórca nawymyślał sobie. Wiesz co?
No.
Żeby ten, dodać żółty i niebieski klucz, tylko nie dodać fioletowego.
No w sumie.
Ej, a jeśli ktoś wpadł na tak genialny pomysł, żeby schować to gdzieś na napisu ekipa?
XD. Ej, znalazłam jakąś ekipę debili.
Naprawdę?
No.
Ej, to zaproś mnie na ten dom ekipy debili.
Raczej nie, bo tam wszystkie klucze są do znalezienia.
Jakie wszystkie?
Wszystkie, które istnieją w tej grze.
A jakie są? Ekipa?
Powiedz, kiedy zaczynasz.
Ale co, od czego zaczynam?
No, nagrywać.
Ale to już się nagrywa. Pierwszy mój odcinek? Jaki był mój...
Znaczy, to co robiliśmy.
Co? Czerwony klucz.
Elo.
Nie pokonasz mnie!
Nie pokonasz mnie.
Cicho za tobą gonię. Elektryk świata gaszone. Dopadnę tu was gnoje.
Co ty śpiewasz?
Ej, ja nie mam już powrotu. Zostałem w jaskini jakiejś. Nie wchodź do portalu, nie wchodź do portalu.
Czekaj, bo to...
Bo już z niego nie wyjdziesz wtedy.
Lol.
Nie wchodź do portalu.
Jakiego znów portalu?
No bo tutaj jest portal. Jeden.
Czerwony. Ej,
No. Już nie ma wyjścia stąd.
i tu jest...
Już nie ma wyjścia.
Tu musi być czerwony klucz, albo to była pułapka.
To bije! To bije 1999 HP. To czerwone cosiek. To czerwona pajęczyna.
Wiem, ale potem nie bije.
Ej, oni chyba nas gdzieś porwali. No nie, tutaj wyjścia nie ma.
No to musimy wyjść i wejść.
Albo na inny świat.
No to na inny.
1000 razy zmieniać dom.
No.
Jest jakiś głupio gówniany klucz. No, znowu jakieś klucze, nie wiem.
Jaki tutaj dom znaleźć?
Czekaj, jakiś dom jest. Nie, bo jest jeden klucz.
Ej, to jest najlepszy dom na świecie. Dobra?
O, tu też jest klucz. Tylko wchodzę.
Łe. Ale na tym pierwszym nie było kluczy. Więc włącz ten pierwszy. Dobra, to czekamy. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Dobra, szukasz tego? Szukasz?
No. No.
Dobra, to my robimy cięcie. Jak już będziemy na mapce, to się zobaczymy. Dobra, już jesteśmy. Już jesteśmy. Ej, patrz, tutaj jest...
Klucz.
Patrz, tutaj jest klucz. Nie, nie potrzebujemy klucza.
Ktoś bramę wstawił, a klucza nie.
Dobra.
Ej, ten dom jest fajny, dobra. Ja sobie szukam pokoju już.
Ale tu nie ma pokoi. Jest góra nawet!
No.
Skoczek, zejdź z parapetu! Jakby ktoś nie wiedział, to mój królik je ściany i węgiel.
<laughs>
Mojej kuzynce...
Bo on jest upośledzony.
M plus K. Co to jest M plus K?
Bo skoczek jest upośledzony.
Dobra, mój dom jest M plus K. M plus K to jest mój pokój.
Ja biorę czarny pokój.
No ja biorę ten czarny pokój. Tam właśnie.
Ej, ale to mój!
A dobra.
No nie no, możesz mieszkać tam.
No dobra, ja sobie znajdę jakiś.
Ej, albo będziemy mieli wspólny pokój, dobra? To chodź do mojego.
Okej.
Co to jest za teleporter? Coś tu jest. O, diament. Ej, przejdź przez portal! Bo tutaj jest fajny portal. Do fajnego miejsca.
Okay. Gdzie? No to jest. Nie ważne. Ja idę do pokoju.
Ej, chodź do tego pokoju. No patrz. I tu jest... Ej! Przyszłeś koło portala. Patrz.
No byłam, ale tam nie ma przejścia.
Jest przejście, chodź zobacz. Chodź zobacz. Jesteś? No to patrz. Tu, o kurde, coś kliknę. No patrz, tu, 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 tu.
Ej, bo tu jest buda dla psa.
No i widzisz?
I tu jest kolejna buda.
To jest buda dla mnie.
Ej, tu są pszczoły, one żądlą.
No, biją. Ej, te same biją dalej. One cały czas biją.
Co tu robi jakaś tęczowa góra?
A nie wiem.
Góra białych róż, które znajdziesz tuż. Ej, tu jest jakieś przejście.
Gdzie? Tam jest portal?
Nie, ale jest łańcuch. Można wejść i wyjść.
Wow!
Chodź. Są jakieś huśtawki.
Ej, apteczka! Apteczka tu jest!
Jakiś ukryty pokój. Są jakieś sekrety pokoje.
Ej, a masz... Patrz, apteczka! Leczy to. Czy leczy?
Jak ty mini szpital? Ej, tu jest dziura!
<laughs>
Dawaj.
Nie pokonasz mnie!
Ile tu ich jest?
Całą grupę osrańców.
<laughs>
Dobra. Czemu na środku jest blok?
Nie wiem.
<laughs> Jeszcze to ten stary.
Nie znasz masno.
Było masło, nie? Było masło, nie?
Okej, to jest jakiś namiot, ale okej.
Ekipa! I patrz, ekipa tu pisze u góry. No, odświetlone jest.
Pobieram.
Dobra. Ej, robimy 25-minutowy odcinek? Czy 35-minutowy?
25 albo 30. Nie wiem. Jak ty.
Ej, dobra, to chodź do swojego pokoju i będziemy mieli spór. Albo wróć do tamtego pierwszego domu. Do tego pierwszego pierwszego. Co dzisiaj graliśmy.
Ale nie mogliśmy znaleźć.
Co?
Nie mogliśmy tam znaleźć klucz. Ej, tu jest flaming razem z łodzią.
Nie o to mi chodzi, nie o dom ekipy. Tylko tam, że ty nie wiedziałaś, a ja byłem wtedy youtuberem, a ty o tym nie wiedziałaś.
Aha.
To o ten mi chodzi.
Aha.
No to o ten świat mi chodzi. To możesz go włączyć?
Akurat tam są dwie osoby.
Co?
Tam są dwie osoby, ale okej.
O panie, tu jest, dobra. Całą grupę usrańców.
Okay. Co?
Nic. O kurde, gdzie ja jestem? Skoczek!
Ej, bo ja wam powiem szczerze, że Gabryś non stop tam się gubi.
Czemu tu trzeba jakiś klucz mieć?
Żaden klucz.
No to chodź na basen. Chodź na basen.
Ale to nie jest wejście.
Chodź na basen, mówię. No i widzisz? Jak tu nie ma żadnego klucza? No i co? No i co?
Przejdź z lewej strony dookoła i a zresztą idę po ciebie.
No już idę, mama, Boże. Ej, my się bawimy w rodzinę. Ty jesteś moją mamą, a ja jestem twoim dzieckiem. YouTuberem.
Okej.
Mama, gdzie masz klucze do domu? Jeden klucz.
Tutaj.
Mama, gdzie masz drugi klucz?
A kolejne są w salonie.
Gdzie masz klucz drugi?
No tu! W salonie!
Gdzie ty masz ten salon? Czekaj, bo szukam.
Ej, my graliśmy tutaj od godziny, a ty nie wiesz, gdzie są wszystkie pomieszczenia.
Fioletowy! Ej, a po co nam ten fioletowy klucz? Po co nam fioletowy? Po co nam fioletowy?
Gdzieś był balkon i gdzieś było wejście, gdzie wejście na balkon.
Ej, no, a na fioletowy klucz?
Wyjście. Mhm.
Dobra. To ja idę. Mama. Nie, nie, nie wejdź. Tu? Nie.
Nie ma w pokoju, nie ma w moim. Nie wiem. Dobra, ogólnie ile to trwa wszystko?
19 minut i 35 sekund.
Aha. Ej, to może... Dobra. Idę do swojego pokoju.
Chodź, chodź do tego, gdzie masz białe krzaki.
No właśnie, to jest mój.
To chodź, mama. Idziesz?
Wina, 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 wina.
Mama, gdzie jesteś?
A co to za pokój?
Patrz.
A.
Mama, zobacz.
O.
Masz balkon, a ja nie mam balkonu. Ła. Lecę, bo życie jest złe.
<gasps> Wow. Co tam gra? A nie, spadłam ze schodów. Co jest? On się chyba topi. Co? Nie. Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Mama, ale my mamy plażę. Mama, tu.
A. Mm. Mm. Ja się wzięłam.
I to zobaczyła, że ja się stałem aniołem. Mama. Gdzie jesteś? Mama, gdzie jesteś?
I mi zabrakło powietrza.
A gdzie ty byłaś? Na plaży?
Jestem w plaży i zabrakło mi powietrza.
Dobra, ja mam na szczęście nieskończoność powietrza, bo jestem aniołem. Mogę też gadać. Dobra.
A ja mogę umrzeć.
I ja szybko po ciebie płynąłem.
A już nałykałam tej wody. Uj.
A ty się zapytałaś, kim ja jestem.
Ale... Gabryś zniknął, gdzie on jest?
Czy prank, bro? Czy prank, bro?
A ja nie zauważyłam ciebie.
Zobacz! Mama, patrz, bo ja mam takie stroje. Dobra, zostanę sobie aniołem. Mama, gdzie jesteś?
Chowam się.
Czemu to tylko strój jest? Mama, to tylko ubranie jest anioła.
<laughs>
Nie widziałaś mnie?
Obiad.
Co?
Robię obiad.
Dobra, idę do kuchni. Siema. Hej, mama.
Elo. Znaczy, co ja mówię? Cześć dziecko. Gabryś.
Czego ja się non stop mylę i mówię na ciebie dziecko zamiast Gabryś?
Nie wiem. Nie wiem, w Mad City też tak mówiłaś.
Jedzenie. Dobra, włączymy sobie YouTube'a, może Fortnite.
Włączam! Dobra, podłączona.
Parę Fortnite wspierający live.
Czekaj, ja mama przełączę. Moje filmy, dobra. To jest lepsze. Widzisz? To są prawdziwe filmy. Fajne, nie mama?
Ale dziecko, jak ci mówię, ty nigdy nie oglądaj Hejki Czulenki, bo ona jest głupia.
To jest mój kanał.
A to jest... Ja wyłączyłam telewizor i poszłam się umyć.
Dobra. Nagrywamy odcinek. Pyk, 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 pyk. Siema, siema, pozdrawiam z podziemia. Dobra, montujemy. Pyk, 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 pyk. Montowane. Spadamy, dobra.
Dobra, ej, Gabryś,
Co?
kończymy odcinek.
Dobra, to papa widzowie i miłej nocy.
Bajajoju!
Nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę, ale jeśli jutro, to przepraszam i miłego dnia życzę jutro. I udanych lekcji przez online. Pa, pa.